Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmę się przygotowaniem i założeniem bandery brytyjskiej. Zapraszam wszystkich na dzisiejszy odcinek i zaczynamy.
Ok, i tak na chwilę obecną prezentuje się bandera na moim Cutty Sark. Do końca budowy została jeszcze armata oraz kilka drobnych elementów na pokładzie głównym.
Bardzo dziękuję, że jesteście na moim kanale, że oglądacie moje filmy. Bardzo Was proszę o komentarze, łapki w górę i subskrypcję, jeśli Wam się podobało. No i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Cześć wszystkim!